Treningi, szkółki czasami też jak zawody czy mecze żużlowe przerywane są z uwagi na pogodę, ale zawodnicy też muszą czasami potrenować w trudniejszych warunkach i takie chociażby dzisiaj były.
No tak, dzisiaj od początku gdzieś tam deszczowo, od, od dzisiejszej nocy. Udało się przejechać chociaż dwie serie treningowe, zawsze to jest coś, no ale trenować kiedyś musimy. Czasu jest niewiele, bo jest bardzo dużo imprez w tygodniu również, także każdy wolny dzień wykorzystuję na to, żeby zrobić zajęcia tym najmłodszym.
Jak wyglądają właśnie te zajęcia? Bo to jest podział na takie dwie grupy zaawansowania jakby, tak?
Tak, tak. Ci, co jeżdżą na motocyklach już żużlowych, mają zajęcia dwie godziny najpierw, a później jeździmy z tymi chłopakami, którzy po pierwsze nie mają wieku, po drugie jeszcze wieku lub umiejętności na to, żeby jechać na dużym motocyklu, wtedy używamy pitbike'ów.
Kiedy mogą, można spodziewać się licencji w tym roku, czy ktoś podejdzie?
No w tym roku wydaje mi się, że może być tylko jedna licencja, chociaż jeszcze jest dwóch kandydatów, ale dużo pracy przed nimi. Yy, także myślę, że na pewno Gracjan Szostak zda na dwieście pięćdziesiąt ze względu na to, że na pięćset jeszcze nie ma wieku. Yy, I dwóch jeszcze jest yy, adeptów, którzy no, mają takie troszkę ultimatum, albo do końca roku, albo się pożegnamy, więc muszą się mocno starać.
No bo tak naprawdę gdzieś e, cały czas jest rotacja w, w tej młodzieży. Jedni przychodzą, inni odchodzą, jedni się nadają do tego sportu, inni się po prostu nie nadają. No to
To akurat norma, to tak było zawsze, że gdzieś tam jedni są na dłużej, jedni zostają na stałe, inni mają gdzieś tam tylko historię czy epizod z tym sportem, ale myślę, że to w każdej dziedzinie sportu tak jest. Przy okazji chciałem B M Slam Stali pogratulować Mistrzostwa Polski, brawo chłopacy, super robota.
ale cały czas. A jeszcze zapytam o kwestię właśnie naboru, bo cały czas jest prowadzony nabór, on jest ciągły, tak?
Cały czas, cały czas można przyjść, pobrać dokumenty, zrobić badania i w dowolnej porze roku można do nas dołączyć i zaczynać próbować swoich sił w tym sporcie.